Polacy są pilnie proszeni o pomoc dla sparaliżowanego gwiazdora. Jego życie przypomina istny koszmar, który może odmienić tylko szybka interwencja. Tylko Polacy i okazana przez nich dobroć może zapewnić mu lepszy byt. Nagły wypadek zamienił jego życie w horror, z którym od kilkunastu lat zmaga się każdego dnia. Fani gwiazdora wciąż nie mogą pogodzić się z jego losem, dlatego teraz motywują resztę społeczności do okazania choć odrobiny wsparcia. W ułamku sekundy wszystko przestało mieć sens. Adrian Kowanek, szerzej znany szczególnie wśród miłośników ciężkich brzmień jako Cowan, cieszył się nieskazitelnym zdrowiem, które dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące siódmego roku zostało mu brutalnie odebrane. Były wokalista Atrophia Red Sun i znanego na całym świecie zespołu Decapitated podróżował wówczas razem ze swoją grupą busem, który niespodziewanie, w pobliżu granicy białorusko-rosyjskiej, zderzył się z ciężarówką wiozącą drzewo. Na skutek zdarzenia drugiego listopada w szpitalu w Rosji zmarł perkusista Witold Witek Kiełtyka, jednak nie był on jedynym, który ucierpiał w wypadku. Adrian doznał poważnych obrażeń, które doprowadziły do paraliżu ciała, zamieniając jego życie w koszmar. Od tragicznego momentu gwiazdor każdego dnia walczy z bólem. Dalsza część tekstu pod galerią. Polacy pilnie proszeni o pomoc. trzydziestego pierwszego stycznia w krakowskim klubie Z P T odbędzie się kolejna edycja charytatywnej imprezy Cowan Wake Up, z której zebrane fundusze zostaną w całości przekazane na leczenie dla Cowana. Organizatorzy i przyjaciele artysty apelują o wsparcie i przybycie na wydarzenie, by dołożyć swoją cegiełkę i pomóc Adrianowi wrócić do zdrowia na tyle, na ile jest to możliwe. Ruszyła przedsprzedaż biletów w cenie czterdzieści złotych w sklepie muzycznym Metal Shop w Pasażu Weneckim na i piętrze na ulicy Długiej siedemnaście w Krakowie, w klubie Z P T na ulicy Dolnych Młynów dziesięć w Krakowie, a także online na stronie Knockout Productions. Bilety będzie można zakupić również w dniu imprezy, jednak wówczas ich cena będzie wyższa o dziesięć złotych.
Dzisiaj grzeje, jeden. Była żona Pazury, pochowałam dwoje dzieci. Pokazała zdjęcia dwa. Naprawdę bolesna wiadomość. Nie żyje Zbigniew Wiśniewski. W czasie koncertu będzie można także zakupić okolicznościowe koszulki oraz podobne gadżety muzyczne, z których dochód zostanie w całości przekazany na sfinansowanie leczenia gwiazdora. Fotografia Facebook slash wspieramy Cowana slash najlepsze newsy dnia, źródło, Interia. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.